Cześć kochani, z tej strony Jaga. Przychodzę do Was dzisiaj z legendą jednego z najsłynniejszych statków widmo, SS Ourang Medan. Pewnego letniego dnia, 2 lata po zakończeniu II wojny światowej, samotny statek towarowy przepływał przez Ocean Spokojny. Nikt nie wie, jaki był cel jego podróży, ani jaki ładunek przewoził. Jeden z członków załogi miał wysłać sygnał SOS, twierdząc, że doszło do jakiejś nagłej, strasznej katastrofy. Wiadomość była tajemnicza, a to, co odkryli ratownicy, przerażające. Legenda głosi, że gdzieś w okolicach czerwca 1947 roku lub lutego 1948 dwa amerykańskie statki przemierzające cieśninę Malakka między wybrzeżami Sumatry i Malezji odebrały kilka komunikatów o niebezpieczeństwie od pobliskiego holenderskiego statku handlowego SS Ourang Medan. Członek załogi, posługując się językiem Morsa, nadał następującą wiadomość. Wszyscy oficerowie, w tym kapitan, są martwi. Leżą w pomieszczeniu z mapami i na mostku. Przypuszczalnie cała załoga nie żyje. Potem, po szeregu innych wiadomości, których niestety nie udało się rozszyfrować, nadeszła ta ostatnia. Umieram. Zapadła cisza. Tragiczne wieści odebrały nie tylko dwa amerykańskie statki, ale także brytyjskie i holenderskie stacje nasłuchowe. Ich pracownicy ustalili, że sygnał pochodzi najprawdopodobniej z okrętu SS Ourang Medan. Najbliżej ustalonej lokalizacji okrętu znajdował się amerykański statek handlowy Silver Star. Jego załoga natychmiast ruszyła na ratunek. Znalazłszy się w pobliżu, zaczęli nadawać komunikat nawołujący do podjęcia kontaktu, ale nikt nie odpowiadał. Statek z pozoru wydawał się być nieuszkodzony. Kiedy załoga Silver Star w końcu weszła na pokład Ourang Medan, odkryli, że wszędzie leżą martwe ciała. Nikt nie ocalał, nawet pies okrętowy, wierny przyjaciel załogi. Oczy holenderskich marynarzy były szeroko otwarte, a ich ramiona uniesione jakby do walki lub obrony. Ich twarze zastygły w wyrazie bólu i przerażenia. Oficer komunikacyjny zmarł siedząc na krześle lekko pochylony, a w ręce wciąż ściskał telegraf. Co ciekawe, na rozkładających się zwłokach nie znaleziono żadnych ran ani obrażeń. Ich zamarznięte twarze zwracały się ku słońcu. Ich usta były szeroko otwarte, a oczy wpatrywały się w pustkę. Napisano w raporcie dla Proceedings of the Merchant Council.
Kapitan okrętu Silver Bay podjął decyzję o odholowaniu SS Ourang Medan do najbliższego portu. Zaraz jednak zauważono gęste kłęby dymu wydobywające się spod pokładu. Marynarze czym prędzej wrócili na Silver Star. Niedługo potem nastąpiła eksplozja, opisywana w niektórych relacjach jako tak gwałtowna, że statek podniósł się z wody i szybko zatonął. Potwierdzenie historii o zaginięciu okrętu, czy też tego, że w ogóle istniał, jest dziś niestety praktycznie niemożliwe. Jednym śladem opisującym akcję ratunkową okrętu Silver Star jest wcześniej wspomniany krótki raport Proceedings of the Merchant Council, opublikowany przez Straż Przybrzeżną Stanów Zjednoczonych w 1952 roku. Historia ta ukazała się po raz pierwszy w serii trzech artykułów w holendersko-indonezyjskiej gazecie, której nazwa wyświetla się na ekranie. Artykuły opublikowano 3 i 28 lutego 1948 roku i 13 marca tego samego roku. Drugi i trzeci artykuł opisują przeżycia jedynego ocalałego członka załogi Ourang Medan, którego odnaleźli włoscy misjonarz i tubylcy na Wyspach Marshalla. Mężczyzna przed śmiercią wyznał misjonarzowi, że statek przewoził źle rozmieszczony ładunek oleju witrolowego i większość załogi zginęła z powodu trujących oparów wydobywających się z rozbitych kontenerów. Według tej historii Ourang Medan wypłynął z małego chińskiego portu, kierując się do Kostaryki. Załoga za wszelką cenę chciała uniknąć kontaktu z władzami, ponieważ przewożono ładunek nielegalnie. Jedyny ocalały twierdził ponoć, że nie miał pojęcia, co przewożą. Kiedy usłyszał, jak jego koledzy z załogi narzekają na skurcze żołądka i złe samopoczucie, zaczął coś podejrzewać. Po śmierci pierwszego marynarza zajrzał do dziennika pokładowego statku i ładowni. Odkrył, że w skrzyniach przywiezionych z Chin znajduje się kwas siarkowy, cyjanek potasu i nitrogliceryna. Podejrzewał, że to z powodu właśnie przeciekających zbiorników załoga tak źle się czuje. Po śmierci kolejnych 5 osób mężczyzna wraz z 6 innymi uciekli w łodzi ratunkowej. Tylko on przeżył i opowiedział tę historię misjonarzowi. Niestety zmarł wkrótce potem. Według jednych źródeł był Niemcem, według innych nazywał się Jerry Rabbit. Misjonarz z kolei podzielił się opowiedzianą mu historią z włoskim pisarzem Silvo Schrelli z Triestu we Włoszech. Holendersko-indonezyjska gazeta kończy artykuł zastrzegając: To ostatnia część naszej opowieści o tajemnicy Ourang Medan. Musimy powtórzyć, że nie mamy żadnych innych danych na temat tej tajemnicy morza. Na wiele pytań dotyczących tej historii po prostu nie ma odpowiedzi. Może wydawać się oczywiste, że cała sprawa to wymysł, fantazja. Z drugiej jednak strony autor Silvo Schrelli zapewnia nas o jej autentyczności.
Wcześniejsze wzmianki o tragedii w języku angielskim opublikowano 10 października 1948 roku w The Albany Times. Albany to miasto w stanie Nowy Jork. Autor artykułu powołuje się na swoje pierwotne źródło, którym był holenderski tygodnik Elsevier's Weekly. Słowo orang w języku malajskim lub indonezyjskim oznacza człowieka lub osobę, podczas gdy Medan to największe miasto na indonezyjskiej wyspie Sumatra, co daje przybliżone tłumaczenie nazwy statku Człowiek z Medan. Spekuluje się, że jeśli Orang Medan istniał naprawdę, pochodził najprawdopodobniej właśnie z Sumatry, która była wtedy holenderską kolonią. Brytyjski pisarz i historyk Roy Bayton poświęcił całe lata na to, by odkryć prawdę o statku śmierci. Skontaktowałem się z najlepszym brytyjskim magazynem dla żeglarzy, Sea Breezers. Omówiłem tę sprawę z jego redaktorem, kapitanem Andrew Douglasem, emerytowanym kapitanem z wieloletnim stażem. Swoje doświadczenie zdobywał na wszystkich oceanach świata. Był zafascynowany tą historią, ale nie wiedział nic, co mogłoby mi pomóc w śledztwie. Nadszedł czas, by zająć się tą sprawą oficjalnie. Bayton przeszukał archiwa m.in. Admiralicji Zjednoczonego Królestwa, Rejestru Transportu Morskiego i Żeglarstwa, Narodowego Muzeum Morskiego w Greenwich oraz Zarządu Żeglugi Morskiej w Singapurze. Wszystko na nic. W Amsterdamie z kolei przeszukiwał wytrwale rejestry żeglugowe. Natknął się na informacje o innym statku o nazwie Medan, ale był to kolejny ślepy zaułek, ponieważ okręt został zezłomowany przed II wojną światową. Zrezygnowany Bayton już się miał poddać, kiedy to skontaktował się z nim niemiecki profesor Theodor Siersdorfer. Zafascynowany zagadką SS Ourang Medan poświęcił 45 lat życia na jej rozwikłanie. Profesor zapoznał Brytyjczyka z książeczką pod tytułem, w wolnym tłumaczeniu, Statek śmierci na Morzu Południowym, autorstwa Otto Mielke, wydanej w 1954 roku. Zdaniem Baytona. Wydaje się, że Mielke wie dużo o możliwej trasie i ładunku Orang Medan, ale nie podaje źródeł. Jest to o tyle dziwne, iż omawiając informacje dotyczące Silver Star, przywołuje je szczegółowo, aż do tonażu, mocy silnika i nazwiska kapitana. I też skrupulatnie umieszcza do nich odnośniki. Mielke podaje w swojej książce prawdopodobną przyczynę śmierci załogi, a Bayton zdaje się z nim zgadzać. W ich mniemaniu Orang Medan mógł być zamieszany w przemyt substancji chemicznych, takich jak mieszanina cyjanku potasu i nitrogliceryny, a nawet wojennych zapasów środków paraliżujących czy broni biologicznej i chemicznej.
Według ich teorii woda morska miała dostać się do ładowni statku. Tam weszła w reakcję z transportowanymi chemikaliami, uwalniając toksyczne gazy, co następnie spowodowało uduszenie się i lub zatrucie załogi. Później woda morska zareagowała z nitrogliceryną, powodując pożar i eksplozję. Inna teoria głosi, że statek przewoził gaz paraliżujący, który japońska armia przechowywała w Chinach podczas wojny, a pod koniec wojny został przekazany armii amerykańskiej. Amerykański statek nie mógłby go przewieźć, ponieważ procedury te nie były legalne, a cała akcja zostawiłaby ślad. W związku z tym został załadowany na niezarejestrowany statek. Protokół genewski z 1925 roku zabrania używania na wojnie gazów duszących, trujących oraz wszelkich tego typu cieczy, a także środków bakteriologicznych. Jest to główne międzynarodowe porozumienie zabraniające prowadzenia wojny chemicznej i bakteriologicznej. Jak wiadomo, Niemcy w przerażający sposób wykorzystywali cyklon B w obozach koncentracyjnych. Cyklon B był pestycydem produkowanym przez firmę Degesch, początkowo używany w obozie tylko do tępienia insektów. Miał postać grudek ziemi okrzemkowej nasączonej cyjanowodorem, który uwalniał się pod wpływem odpowiednio wysokiej temperatury, około 27 stopni. Przechodził wtedy w postać gazową. W wyniku jego użycia dochodziło do tak zwanego wewnętrznego uduszenia ofiar poprzez blokadę wymiany tlenu z czerwonych krwinek oraz zakłócenie oddychania tkankowego. Według Alberta Speera, autora książki Inside the Third Reich, Niemcy gromadzili także zapasy gazu bojowego o nazwie tabun. Należał do gazów bojowych z grupy paralityczno-drgawkowych. W czasie II wojny światowej Niemcy produkowali tabun m.in. w zakładach w Brzegu Dolnym, w województwie dolnośląskim. Do 1944 roku produkowali miesięcznie 1000 ton tej śmiercionośnej substancji. Mógł przedostać się przez filtry wszystkich znanych masek gazowych, a kontakt nawet z niewielkimi ilościami miał fatalne skutki. Oprócz Niemiec tylko jeden naród używał gazu, była nim Japonia. W 1932 roku japoński bakteriolog Shiro Ishii, aka jeden z najbardziej okrutnych zbrodniarzy wojennych, założył japońską tajną jednostkę wojskową 731 w okupowanej Mandżurii. Funkcjonowała pod nazwą Oddział do zapobiegania epidemii i oczyszczania wody Armii Kwantuńskiej. W rzeczywistości jednak jej zadaniem było znalezienie broni chemicznej, gazowej lub biologicznej, która umożliwiłaby wygranie II wojny chińsko-japońskiej, toczonej od 7 lipca 1937 do 2 września 1945 roku między Republiką Chińską i Cesarstwem Wielkiej Japonii.
Na bezbronnych australijskich, amerykańskich, rosyjskich, chińskich i brytyjskich jeńcach przeprowadzano ohydne, nieludzkie eksperymenty. Były to jedne z najgorszych zbrodni wojennych, jakie kiedykolwiek popełniono. Przed wojną Jawa i Sumatra były częścią Imperium Holenderskiego. W 1945 roku Holendrzy powrócili, spodziewając się kontynuowania swoich rządów. Okazało się jednak, że nowo utworzone republiki Azji Południowo-Wschodniej zyskały szerokie lokalne poparcie. Rozpoczęła się więc krwawa wojna o wpływy w latach 1947-48. Po zakończeniu II wojny światowej nastąpił okres ożywionego handlu bronią biologiczną, jak podaje Beighton. Jak zatem w tym niespokojnym okresie przewożono ten śmiercionośny ładunek po Morzu Południowochińskim i cieśninie Malakka? Na pewno nie drogą powietrzną. Perspektywa rozbicia się samolotu transportowego z kilkoma tonami śmiercionośnego gazu na pokładzie była zbyt przerażająca, by w ogóle brać ją pod uwagę. Nie, należało wynająć nic nieznaczący stary parowiec, najlepiej z nisko opłacaną zagraniczną załogą. Umieszczałeś ładunek w ukrytych beczkach po ropie i, jak wszyscy poważni przemytnicy, liczyłeś na najlepsze i na to, że władze przymkną oko. Jeśli przyjmiemy, ze względu na charakter śmierci załogi Ourang Medan, że statek przewoził śmiercionośny gaz lub chemikalia i jeśli rzeczywiście był to statek holenderski, gdyby ta wiadomość się rozeszła, byłby to niemały problem dla rządu, szczególnie w świetle konwencji genewskiej. Tak na przykład w Wielkiej Brytanii Ministerstwo Obrony w sposób co najmniej nieodpowiedzialny zniszczyło wszelkie zapisy dotyczące składowisk trujących gazów, które miały więcej niż 25 lat. Pod koniec II wojny światowej ponad 100 tysięcy ton śmiercionośnego tabuna i sarina celowo załadowano na statki i zatopiono w Morzu Północnym i Atlantyku. W 1998 roku szwedzki statek rybacki dokonał niezwykłego połowu. W sieci bowiem zamiast ryb znajdowało się dziesiątki kanistrów z gazem musztardowym. Załoga spędziła długi czas w szpitalu z poważnymi poparzeniami. Pisarz Vincent Gaddis w swojej książce pod tytułem Niewidzialny Horyzont także spekulował na temat śmierci załogi. Jego zdaniem odpowiedzialny za nią był tlenek węgla. Jego źródłem mógł być niewykryty tlący się pożar lub awaria instalacji kotła statku. Tlenek węgla, nie bez kozery nazywany cichym zabójcą, spowodowałby śmierć wszystkich osób na pokładzie. Być może w ładowni znajdowały się też beczki z ropą. Gdy dotarł do nich ogień, doszło do eksplozji.
Z biegiem lat powstawały co rusz to nowe teorie mające wyjaśnić tajemniczą śmierć załogi. O ile założymy, że statek w ogóle istniał. Od napadu piratów przez zemstę morskich bóstw po atak kosmitów. Statki widmo od wieków fascynowały ludzi. Termin ten może odnosić się zarówno do fikcyjnego statku, na przykład latającego Holendra, jak i fizycznego wraku dryfującego z martwą załogą lub też bez niej. Biorąc pod uwagę dzisiejszy temat, pomyślałam, że warto pokrótce przytoczyć historię kilku najbardziej znanych statków widmo. Zanim jednak do tego przejdziemy, podam sekretną emotikonkę na dzisiaj. Jest nią kotwica. El Caleuche. Jedną z najbardziej znanych legend mieszkańców archipelagu Chiloé jest ta o statku widmo El Caleuche. Tamtejsza ludność postrzega statek jako świadomą istotę pojawiającą się każdej nocy w pobliżu wyspy. Jego pasażerami są dusze zmarłych na morzu. Mówi się, że jest wyjątkowo piękny i kolorowy, a jego pojawieniu się towarzyszą dźwięki wesołej muzyki, śpiew i śmiech pasażerów pogrążonych w zabawie. Przeciętny śmiertelnik jest w stanie pochwycić jego obraz zaledwie na kilka chwil, po czym El Caleuche zanurza się na powrót w morskiej głębinie. Zgodnie z legendą, dusze zmarłych są wzywane na pokład przez trzy wodne bóstwa, wyglądem przypominające syreny. SS Valencia, statek, który nawiedza Pacyfik. 22 stycznia 1906 roku przybrzeżny liniowiec pasażerski SS Valencia płynął z San Francisco do Seattle. Na pokładzie znajdowało się ponad 100 pasażerów i 65 członków załogi. W trakcie przeprawy przez cieśninę Juana de Fuca osiadł na mieliźnie. Statek znajdował się na rafie, uwięziony pomiędzy stromymi skalnymi klifami a rozjuszonym morzem. Niebezpieczny teren i gwałtowne burze uniemożliwiły statkom ratowniczym podpłynięcie bliżej. Wielu pasażerów utonęło, gdy ich łodzie ratunkowe uległy zniszczeniu. Przez następne 36 godzin przerażeni kulili się na pokładzie lub trzymali się lin, gdy ogromne fale powoli rozrywały statek na kawałki. W końcu, na oczach bezsilnych ratowników, ogromna fala zmiotła pozostałych pasażerów i załogę do morza. Ze 173 ocalało tylko 37 osób. Dramatyczny koniec Walencji stał się tematem kilku lokalnych plotek i historii o duchach. Podczas transportu ocalałych zatrzymano się, by przekazać przepływającemu statkowi wiadomość o jej zatonięciu. Pasażerowie ponoć widzieli, jak statek, który nie tak dawno rozpadł się na ich oczach na kawałki, znów w całości zmierza w kierunku cieśniny.
6 miesięcy po zatonięciu lokalny rybak i jego żona zgłosili, że widzieli łódź ratunkową z 8 szkieletami w pobliżu jaskini morskiej na wybrzeżu Zatoki Pachena. W 1910 roku Seattle Times donosił, że lokalni marynarze zarzekali się, iż widzieli widmowy statek przypominający Walencję w pobliżu właśnie Pachena Point. Żeglarze obserwowali fale zalewające widmowy parowiec, gdy ludzkie postacie trzymały się olinowania statku. Podobne historie zgłaszano przez wiele lat po katastrofie. Parowiec Baychimo. Baychimo, parowiec towarowy, został porzucony i pozostawiony na morzu w pobliżu Alaski. Jego samotna wędrówka po tamtejszych wodach trwała prawie 40 lat. Statek był własnością Hudson Bay Company i został zwodowany na początku lat 20. XX wieku. Używano go do handlu skórami i futrami z Inuitami, czyli mieszkańcami północnej Kanady. W 1931 roku Baychimo utknął w pobliżu Alaski. Po wielu próbach uwolnienia jego załoga została ostatecznie przetransportowana drogą powietrzną poza ten obszar. Baychimo nie zatonął. Przez kilka następnych dziesięcioleci statek był wielokrotnie widziany, jak dryfuje po okolicznych wodach. Ludziom udało się nawet kilkukrotnie wejść na jego pokład. Ostatnia odnotowana obserwacja Baychimo miała miejsce w 1969 roku, 38 lat po jego porzuceniu. Joyita. Joyita była łodzią rybacką i czarterową, którą znaleziono porzuconą na południowym Pacyfiku w 1955 roku. Statek wraz z 25 pasażerami i załogą płynął na wyspy Tokelau. W trakcie morskiej podróży doszło do bliżej nieokreślonej awarii. Podjęto zakrojone na szeroką skalę poszukiwania z powietrza, ale nie udało się odnaleźć zaginionej łodzi. Dopiero jakieś 5 tygodni później statek handlowy natknął się na Joyitę, dryfującą sobie około 600 mil od pierwotnego kursu. Nie było śladu pasażerów, załogi, ładunku czy też tratw ratunkowych, a sam statek został poważnie uszkodzony i przechylał się na jedną burtę. Dalsza inspekcja przeprowadzona przez władze wykazała, że radio statku było dostrojone do uniwersalnego sygnału alarmowego, a po przeszukaniu pokładu odkryto torbę lekarską i kilka zakrwawionych bandaży. Nigdy nie odnaleziono ciał załogi i pasażerów. Najpopularniejsza teoria głosi, że to piraci napadli na łódź, pozbawili życia załogę, a ciała wyrzucili za burtę.
Lady Lovibond. Wielka Brytania ma długą i bogatą tradycję legend o statkach widmo, a z nich Lady Lovibond jest chyba najbardziej znana. Jak głosi legenda, kapitan Lady Lovibond, Simon Peel, właśnie się ożenił i postanowił wypłynąć swoim statkiem w rejs, aby to uczcić. Zabrał ze sobą swoją żonę, wbrew panującemu od dawna wśród marynarzy przekonaniu, że zabranie kobiety na pokład przynosi pecha. Wypłynął 13 lutego 1748 roku. Na nieszczęście kapitana, jego pierwszy oficer również darzył panią Peel gorącym uczuciem. Po obejrzeniu uroczystości mężczyzna wpadł we wściekłość. Kierowany chorobliwą zazdrością celowo skierował łódź w stronę śmiercionośnych Goodwin Sands, mierzei, na której rozbiło się wiele statków. Lady Lovibond spotkał ten sam los. Statek zatonął, zabijając wszystkich na pokładzie. Jak głosi legenda, od czasu katastrofy można zobaczyć ją pływającą po wodach wokół hrabstwa Kent co 50 lat. Pojawienie się statku odnotowano w 1798 przez kilku różnych kapitanów, a także w 1848 i w 1898. Rzekomo wydawał się tak realny, że niektóre łodzie, myśląc, iż jest to statek w niebezpieczeństwie, wysyłały tratwy ratunkowe. Mary Celeste. Mary Celeste była statkiem handlowym. Znaleziono go opuszczonego, dryfującego na Oceanie Atlantyckim w 1872 roku. Statek był całkowicie zdatny do żeglugi. W ładowni znajdował się pełen zapas żywności. Zniknęła za to łódź ratunkowa, dziennik pokładowy kapitana, no i cała załoga. Nie było śladów walki. Rzeczy osobiste załogi i ładunek, ponad 1500 beczek alkoholu, pozostały nietknięte. Przez lata wysunięto wiele teorii dotyczących możliwego losu załogi Mary Celeste. Od tych bardziej przyziemnych, takich jak trąby wodne, bunt czy zjedzenie skażonej sporyszem mąki, która miała wywołać halucynacje, po te natury paranormalnej, że tak to ujmę. Zaginięcie załogi Mary Celeste do dziś pozostaje tajemnicą. Latający Holender. W folklorze morskim chyba najbardziej znany statek widmo. Stał się inspiracją dla wielu obrazów, horrorów, filmów, a nawet opery. Pierwsza wzmianka o statku pojawiła się pod koniec XVIII wieku w książce o żeglarstwie George'a Barringtona pod tytułem Voyage to Botany Bay. Od tego czasu jego sława wciąż rosła.
Jak głosi legenda, latający Holender wypłynął z Amsterdamu, kierując się w stronę Indii Wschodnich. Jego kapitanem był niejaki Van der Decken. W pobliżu przylądka Dobrej Nadziei pogoda gwałtownie się załamała. Zdeterminowany, by dopłynąć do celu, Van der Decken rzekomo oszalał. Zamordował swojego pierwszego oficera i poprzysiągł, że przepłynie przylądek, nawet jeśli Bóg pozwoli mi płynąć do dnia sądu ostatecznego. Pomimo jego wysiłków statek zatonął podczas sztormu. Van der Decken wraz ze swoim statkiem zostali przeklęci i zmuszeni do morskiej żeglugi przez całą wieczność. I na tym, moi drodzy, kończymy. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o sprawie SS Ourang Medan i pozostałych statkach widmo. Jeśli chcielibyście, abym poświęciła osobny odcinek którejś z historii, no to śmiało piszcie w komentarzach. I jak zawsze, jeśli jesteś tu nowa, nowy i jeszcze nie subskrybujesz kanału, to uprzejmie Cię do tego zachęcam. Będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę, jeśli spodobał Ci się dzisiejszy materiał. A tymczasem do usłyszenia w następnym filmie.